Szanowny panie Lecter, w związku z ostatnim niemiłym incydentem, którego był pan inicjatorem, chciałbym poinformować o przykrych konsekwencjach, jakie niesie takie nieodpowiedzialne zachowanie. Jeśli chce pan uczęszczać nadal do naszej szkoły, to będzie pan zmuszony do uczestnictwa w kilkugodzinnych wykładach, które będą dotyczyć wynalazków z dziedziny medycyny dziewiętnastego wieku. Ta niesamowicie pouczająca lekcja historii odbędzie się dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwunastego roku w pobliskim szpitalu imienia Świętego Tomasza. Po odbyciu swojej powinności prosimy o napisanie wypracowania zawierającego co najmniej dziesięć tysięcy słów, w którym zawarte będą wszystkie fakty dotyczące medycyny dziewiętnastego wieku. Mamy nadzieję, że ta kara zapobiegnie dalszemu organizowaniu tajemnych zabaw z ogromną ilością alkoholu, które kończą się wymiotowaniem do antycznych waz, pijackim snem w fontannie lub bieganiem nago po dziedzińcu. Serdecznie pozdrawiam, Aleksander Dracula.
Witaj! Czy to ty jesteś tym studentem imprezowiczem, którego przysłał do nas profesor Dracula? Jeśli ci to nie przeszkadza, to mogę zrobić skrócony wykład na temat Roberta Kocha. Trochę się śpieszę, ponieważ mój mąż zgubił gdzieś nasze dziecko, ale znajdę minutkę, by ci opowiedzieć o odkryciu pana Kocha. Dziękuję za pomoc. Chętnie posłucham. Robert Koch był to niemiecki uczony, lekarz i bakteriolog. Stworzył odpowiednią metodę diagnostyczną w ostatnim dwudziestoleciu dziewiętnastego wieku. Jego największym odkryciem, które pociągnęło za sobą ważne skutki w medycynie, było wyodrębnienie bakterii wywołujących wąglika i gruźlicę.
Co to było? Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale uważaj na siebie, bo nie wszystko w tym szpitalu jest takie, na jakie wygląda.
Kim jesteś, gówniarzu?
Nazywam się Paul Lecter i...
Aha, więc tak w skrócie.
F.
Ludwik Pasteur to francuski chemik i prekursor mikrobiologii. Dzięki niemu opracowano pierwszą szczepionkę ochronną dla ludzi przeciw wściekliźnie. Pierwszy raz podano ją w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku dziewięcioletniemu chłopcu pogryzionemu przez psa. A teraz pływaj. Najlepiej, żebyś poszedł do Alice Madness.
Boże, co jest z tym szpitalem? Ach, dzień...
Tak, wiem. Jesteś tym studencikiem. Stetoskop jest to przyrząd diagnostyczny stosowany w medycynie służący do osłuchiwania pacjenta. Wynalezienie stetoskopu przypisuje się francuskiemu lekarzowi René Laennec w tysiąc osiemset szesnastym roku, który był stopniowo ulepszany przez innych uczonych. A teraz idź, bo muszę się przebrać.
Wredna małpa.
Witam.
Przepraszam, czy ktoś wreszcie mógłby zwrócić na mnie uwagę i przestać traktować jak chorobę?
Nie wiem, za kogo się uważasz, ale nie dziwię się, że wszyscy cię tak traktują.
Pani no!
Zamilcz. Jeśli nie chcesz ulec tragicznemu wypadkowi, to lepiej zamknij się i słuchaj. W dziewiętnastym wieku powstało wiele przyrządów i rozwiązań medycznych, które funkcjonują do dziś. Należą do nich między innymi elektrokardiograf, czyli elektroniczny aparat do rejestracji czynności serca, opatrunek gipsowy i tablica do badania ostrości wzroku, tak zwana tablica Snellena, opracowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Pamiętaj, że nie każdy będzie cię traktować tak ulgowo jak ja.
<laughs> Cześć, Promyczku! Ale się wpakowałeś! Podpaść pani Martę? <laughs> Jesteś taki słodki.
Wracaj do Pokebola!
A więc, a więc, a więc? <laughs> Podobasz mi się, więc pomogę ci z twoją karą. <clears throat> Pierwszym propagatorem antyseptyki był węgierski lekarz położnik Ignaz Semmelweis, który w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku skutecznie przeprowadził kampanię w sprawie dezynfekcji rąk roztworem chloru w klinikach położniczych. W krótkim czasie udało się o połowę zmniejszyć śmiertelność wśród rodzących kobiet. Fajnie, nie? Natomiast chirurg Joseph Lister, który nazywany był ojcem antyseptyki, za skuteczny środek dezynfekcji uważał kwas karbolowy, dzięki któremu śmiertelność operacji przepukliny spadła z siedemdziesięciu ośmiu procent do dziesięciu procent. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy jest również początkiem nowej epoki w chirurgii.
Wybacz, ale muszę już lecieć. <laughs> Bye, bye.
Witaj, jeszcze żywy kolego. Miałeś pecha, że tu trafiłeś. Czy wiesz, że już w dziewiętnastym wieku podejmowano coraz poważniejsze próby przeszczepienia narządów? Z różnymi skutkami, ale właściwie te próby pozwoliły na takie rozwinięcie transplantacji. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku doktor Olivier eksperymentował z przeszczepem kości. Chirurg Kocher usiłował w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku przeszczepić tarczycę. Reverdin i Guijon stosowali transplantację skóry w przypadku trudno gojących się ran. Niestety w dzisiejszych czasach wielu ludzi potrzebuje nowych organów, dlatego powstał czarny rynek. Wyobraź sobie, ile można zarobić na nielegalnej sprzedaży. Będziesz naszym obiektem doświadczalnym, zgadzasz się?
Widzę, że już się poznaliście. Artur, prześwietliłeś jego rączkę? O, ciekawe, ciekawe. Mówi ci coś pojęcie promienie X? Nie? Dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku niemiecki fizyk Wilhelm Röntgen odkrył nowy typ promieniowania. Dzięki nim lekarze mogą prześwietlić człowieka i bez problemu zobaczyć, w jakim stanie są nasze kości. Co do twojej dłoni, to Greg trochę za bardzo cię zmasakrował. Cieszę się, że trafiłeś do naszego szpitala. Mam nadzieję, że będziesz miło wspominał ten pobyt. Dobranoc.